Witam wszystkich w pracowni Ręcznej Rzeźby Gębiak. Dziś chcemy zrobić zdobienie na osadzie do broni. Jest to osada do C Z pięćset pięćdziesiąt pięć lux, na której klient zażyczył sobie wykonanie płaskorzeźby głuszca. Głuszec, wiadomo, musi być, musi być zrobiony tak, żeby był podobny przede wszystkim do głuszca. W związku z tym wzorujemy się na jakimkolwiek zdjęciu, ale dobrym zdjęciu, które będzie oddawać, jak głuszec wygląda. Ja sobie przygotowałem tego rodzaju zdjęcie i przeniosłem je na kolbę, powiedzmy na osadę. Będzie ona wyglądać mniej więcej w ten sposób. I przenoś, przeniosłem rysunek na kolbę i wyszła ona, wyszedł on w ten sposób narysowany na osadzie i w miejscu, w którym ma być wykonany i będzie wykonany. Także przystępujemy do pracy. Osada musi być dobrze umocowana na stole, żeby się, broń Boże, nie ruszyła. W tym celu przykręcamy ją delikatnie, ale tak, żeby stabilnie była przymocowana. Wykonywaliśmy już w naszej pracowni różne rzeźbienia na osadach do broni, od zwierząt, przez motywy roślinne, jakieś akanty, arabeski, łuskę rybią. Rzeźbimy uchwyty, czółenka. Tu będzie rzeźbiony policzek kolby i w tym wypadku będzie głuszec. Zaczynając robić płaskorzeźbę, miniaturową płaskorzeźbę, czy jak można to nazwać, snycerkę delikatną. Tak jak tutaj mamy głuszca, który siedzi na sośnie i w tle będzie jakiś widoczek wyrzeźbiony, ale to najpierw musimy zająć się głuszcem. W tym celu Najpierw robimy obrys tutaj całego głuszca, a potem zajmiemy się tymi planami, które to on jest na pierwszym planie. Ale nie do końca na pierwszym, bo na pierwszym planie będzie głuszec i będzie kawałek tej gałązki. W dalszym planie będzie sosna za nim i najdalsze plany to będą tamte tło. Po, po wybraniu materiałów w koło konturu głuszca, elementy, gdzie po prostu był naniesiony rysunek, a zniknął w trakcie wybierania, najlepiej jest nanieść z powrotem, żeby po prostu zachować ten rysunek taki, jak był pierwotnie, żeby to ładnie wyglądało. Potem, żebyśmy się nie zgubili w tym rysunku. Tak samo będzie tu przy elementach, gdzie będą pióra zaznaczane na nowo po zebraniu, żeby po prostu je odtworzyć tak, jak one powinny być. I teraz zabieramy się do wykonania nogi głuszca.
Czyli do tego momentu mamy wyrzeźbionego głuszca. Praktycznie żadnego rysunku już na, na nim nie ma i trzeba będzie od nowa narysować wszystkie pióra, wszystkie te ważniejsze szczegóły, które w trakcie rzeźbienia nam zniknęły. W tym celu nanosimy jeszcze raz rysunek i będziemy kontynuować naszą pracę. Także kreski, kreski i piórka z powrotem narysowane, tak jak jest na rysunku. I teraz przystąpimy do wycinania, rzeźbienia tych właśnie elementów, które tu są narysowane, czyli pióra, te wszystkie lotki, pióra w ogonie i tak dalej. Po kolei będziemy robić.
Teraz to skrzydło mamy już zrobione i zaznaczymy wszystkie lotki na drugim skrzydle. Teraz skończyliśmy robić głuszca i następną rzeczą będzie zrobić tutaj tło, po prostu gałęzie, zwisające gałęzie z tej sosny, dalej tutaj w tle jakąś daleko samotną sosnę, świerki, jodły. Całe tło po prostu potrzebne, żeby uchwycić piękno tego, tego, tego obrazka. Także tu Teraz przystąpimy do szlifowania i do wybicia, wyigiełkowania tła, żeby uzyskać ładną głębię po wyolejowaniu tego obrazka. Praca nad głuszcem zakończona. Powierzchnia jest wyszlifowana, wyigiełkowana, tak jak mówiłem, żeby było widać, za chwilę pokażemy, jak się nanosi olej, żeby było widać poszczególne plany. Tak to wygląda. Tak to wygląda w chwili obecnej i na tą powierzchnię, na tą powierzchnię będziemy nanosić teraz olej. Do tego celu stosujemy w tym wypadku olej Schaftol, który ładnie nam wybarwi całą powierzchnię. Pozostałości, które tu nam weszły na lakier, wycieramy lekko koło i, i tak zostawiamy w takim stanie. Zostawiamy przez kilka godzin, najlepiej do jutra, żeby olej ładnie wsiąkł i potem nałożymy kolejną warstwę. Na tym kończymy dzisiejszą pracę nad tym policzkiem z głuszcem. Jutro będziemy robić drugą stronę pod baką, gdzie będą inicjały. Zaprojektujemy, narysujemy inicjały i będziemy robić z tej strony. Dziękuję.